Siemanko <clears throat> wszystkim. Z tej strony Dziennik Wojenny Rela Pogromcy dnia dwudziestego któregoś września dwa tysiące dwunastego roku. Godzina jest <clears throat> pierwsza dwadzieścia dwa, a my wkroczyliśmy do trzeciego aktu. Czekajcie, tutaj sobie imiona tylko walnę na mapce. Okej, dobra. Przedstawię wam <coughs> na początku pokrótce cały obóz nasz. Ten ziomek se stoi i patrzy w ścianę i se zawraca. No nic nie znaczy. I dobra. No, Meshifa znamy, to twój statek, to mój statek.
Dałem ci moje słowo i doprowadziłem.
No. Okej, se ciśniemy tutaj dalej. O, tu mamy... Dałem imiona niewyłączone, dziwne, okej, dobra.
Witaj.
Natalia.
Słyszałam o twoich wyczynach i jestem pod wrażeniem.
Fajny, seksowny głos ma, sama też pewnie jest.
Niewielu śmiertelników.
Ona jest zabójczynią, czyli tą klasą, którą doszła, która doszła w dodatku. I ona se tam chyba przy rozbiciu kuli znika sobie. Stąd. Nie wiadomo w jakim celu. O. Tu mamy jakiegoś tego transwestytę, Hratli. No on tutaj sprzedaje, naprawia, wiecie, to co Charsi i tam Fara. Takie typu sprawy. Ciśniemy dalej. O, Ormus.
Rozmawiasz teraz z Ormusem.
No, jakiś pradawny Aztek. Pytaj, juć się.
Witaj.
Witaj, on nam daje parę questów tam. Innych takich. No, tu możemy sobie kupić jakieś laski. Se zobaczymy. Kurwa, szukamy do lodu. Jak będziecie widzieć, to mówcie. Oj, nie ma nic. Lodcowy grot to nie, nie. Nie, do zamieci. O tak, do zamieci by się przydało. Ale nie ma nic takiego. Zbroja. My tu mamy jakiś dziwny hełm. Coś innego by trzeba było kupić, kurde. Jakąś tarczę lepszą. Dobra. Dobra. Następna jest yy, Ashaja. Ashera.
Witaj.
Taka Ksena.
Musisz...
I ona nam daje najemnika
Czym mogę ci pomóc?
po którejś tam misji. I najemniki u niej to są magowie i oni strzelają tam z lodu, z ognia albo z błyskawic. I można im dać tam tarcze, inne miecze, takie, takie bajery. No to nic nie ma, wszystkie odporności plus osiem, dobra.
Ostatnim nieznajomym będzie Alcor, czyli Hazard
Psia krew. Dlaczego ludzie nie dadzą mi chwili spokoju?
Man. No, siedzi na odludziu, ma tu kurde paszczę ze szczęk nad tym, nad mordą, nad chatą, na chacie, nad wejściem.
Miłego dnia życzę.
No, u niego możemy kupić to. Ubogo. Hazard oczywiście. No, tam daje nam nagrodę za pierwszego questa, więc jakbyście nie wiedzieli, to tu trzeba iść. No, a tu stary dobry druh, Deckard Cain.
Kostka chora.
No, więc jego znacie, tam stary jest i w ogóle. Players osiem oczywiście mamy włączone. <clears throat> No, tu wpadamy. Mroczny wędrowiec tutaj wpada. Musimy go zabić. Widzą tutaj larwy z czwartego aktu, z piekła, rodem. No i tak się zaczyna właśnie trzeci akt. Większa miksturka, jakiś taki tam. Pierwszy quest jest taki, że musimy zabić pierwszego bossa na złoto. Napis na złoto, bo nie dostajemy od nikogo misji. Więc sobie idziemy i szukamy po prostu. Ja tu już strzelam w kapliczkę. Już takie przyzwyczajenie, co się pojawia, to strzelam. O, małpy zagłady. Albo i leśne łowce. To zależy od gry. <coughs> Ogólnie to jestem chory. Oh yeah. Szybko poszło.
Nie wyczuwam w tym przedmiocie żadnej magii.
Żadnej magii, no. Mamy tą figurkę. O, lekki pas na złoto, popatrzcie. Nie wierzę. Dwa złote i ten. Jeden questowy. Okej, ciśniemy do miasta. Zobaczymy ten pasek. Wężowy sznur. No kurde, nie miałem go nigdy.
Miłego dnia życzę.
Nie, no tam jest lepszy. Ale nie wiem, niech se leży na razie. Dobra. Czekajcie, miksturki sobie tu wymienię. Szybko zrobię. Dobra. Jazda. Co, lecimy tak, do Caina. Tu będzie trochę bieganiny.
Jeszcze w Ludgor.
No, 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 lecimy do Meshifa.
Fajny ten taki ptaszek. Kruk taki, kurwa. Dobra.
Chwała ci.
Chwała ci. Lecimy z powrotem do Kane'a. Cholera, gryzie mnie gardło jak nie wiem co.
Słyszałem le...
No, no, Kujlech. Fajne to są historie, warto se... Jak ktoś się chce wczytać, to niech sobie słucha tego wszystkiego. A trzecia książka o Diablo też jest chyba o tym trzecim akcie.
Witam. A, to złoty ptak Kuilech?
No i on daje nam...
Przyrządziłem? Czym mogę służyć?
Miksturkę nam daje. Ona daje nam plus dwadzieścia do życia. O! Mamy sto piętnaście, mamy sto trzydzieści pięć. Dobra. Lecimy dalej. Yy, dalej lecimy, jest znalezienie. Yy, będzie się składać z czterech przedmiotów. Cztery przedmioty musimy znaleźć. Coś mi tu przycina, nie wiem. Yy, pierwsze to będzie chyba serce, czy jakieś oko Kalima w grocie pająków. Są dwie groty. Przy jednej jest zawsze teleport. Kurwa, tnie mi. Ja pierdolę, czekajcie kurwa, jakaś parodia normalnie. Co to tak tnie? Kurwa, z F P S-y mi spadły. Kurwa, czekajcie. Coś, coś tu się zjebało. Kurwa, no ja pierdolę. Będę musiał wyłączyć chyba. No ja pierdolę. Dobra, kurwa, zaraz wracam normalnie. Tylko sobie sprawdzę jeszcze tą zbroję. A, kurwa, dobra. Pierdolę. Yy. Dobra. Wszystko już gra. Chrome mi się update'ował, kurwa, w tle. Nie wiem, jakim cudem tu gówno się włączyło, ale dobra. Players osiem. Oczywiście. I lecimy dalej z tym koksem, nie ma czasu tu tracić. Więc pocis- pociskamy se tutaj. Zajebisty błąd, nie? Papuga się zatrzymała w miejscu. Włącz tu napierdziela z tyłu. Masakra. Ale nic, nic z tym nie zrobimy niestety. Tak grę zrobili, więc zjebali. Taka papuga, a kurwa grę psuje.
Okej, dobra, dobra, okej. Co my tu mamy? Ba bagna, bajora, pijawy. Tak, pijawy. Kurwa, z teleportu nawalam. Aż mi się samo przedstawiło, to ta zjebana myszka. Za siedem złotych. Czy, czy za ile ona tam była? Okej, zajebiste baobaby. Skrzynki. O, patrzcie. Kolejna, kurwa, martwa papuga. A, ruszyła się. Nie taka martwa, jak ją piszą. O, zaraz level w ogóle. No, ale my ciśniemy. Szukamy takich wejść. Wejścia to będą takie dwa posągi, monumenty jakieś, kurde, takie pionowe. Wysokie, szare, jak Azteki. Czajcie, nie? O. O, pokażę wam trika. To ich zabiję tutaj. Zaraz wam pokażę. Na, na, na. A też niewiele ludzi o tym wie, więc wam pokażę. O, i level. Oj, pierścień. O. Robimy tak. Siłę dwa, żywotność dwa. Niech będzie, energię. Dobra, dobra. Umiejętności obowiązkowo zamieć. Ok. Skrytka. Kasa. Dobra. Lecimy tak. Do miasta. Dostajemy questa. O, znajdź relikty Kalima. Poszukaj oka w grocie pająków. No to to, co mówiłem wcześniej. I tak, bierzemy se topaz. Ja zawsze topazy biorę. O, bierzemy tak, robimy tak. O, czekajcie chwilę, sobie zmutuję tutaj pierścionki trzy. Zobaczymy, może coś fajnego będzie. O! O! Zajebiście, ale zakleć błyskawic. No i tak to jest lepsze, kurwa, niż to, co mamy, więc bieremy. Bo ma większą szansę na zdobycie magicznych przedmiotów. Dobra, dobra. A, bierzemy to, tak. Zostawimy tu, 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 tak, pięknie. Kolczugę do Ormusa.
Dobrego dnia.
Dobrego dnia. Mhm, mhm. I lecimy tak. Bierzemy tu.
Mamy kapliczkę klejnotów. Jeśli byśmy ją klikli normalnie, bez niczego, to by nam nadkruszony wypadł. Ale skoro my mamy jeden, tylko jednego można mieć w ekwipunku, klejnota jakiegoś, on nam ob, ab, podnosi level tego klejnota, więc dajemy se. O, ze skazą na zwykłego topaza. O, pięknie. No. Ona zawsze jest w tym samym miejscu, więc jak wczytacie grę, to kapliczka zawsze tu będzie. Inne nie, ale ta zawsze będzie. To taka druga ciekawostka. A, no i tutaj kurwa będzie zejście jakieś. Zobaczymy do czego. Czy do gniazdu arachnidów, czy kurwa nasza grota pająków będzie. Albo kurwa nic nie będzie. No też tak może być. A my ich nakurwiamy. Kossa. Kokony. Kokony. Dobra. Coś tu nie widzę nic, zejścia. Kurwa. Ja nie wiem, te skrzynki leżą tutaj po tej dżungli rozwalone, tak? Porozmieszczane. To je tam umieszczał, nie wiem. Pająki z nich czasem wychodzą. Się zagnieździły. No i ślepy zaułek, ciśniemy dalej. O, pierścień. Walimy pierścień, walimy zamieć, pierścień sprawdzamy, do dupy. Musimy to do, aż, do dobra. O jest, zamknięta skrzynia. Korbaczany jakieś leżą. Fetysze. Ciekawe jakiego mają fetysza. Perwery jedne. Aj, mogę więcej w manę dać, kurde.